Cześć wszystkim, witam Was na kanale ATVdealers. Dzisiaj przyjechał do nas oto taki quad Can-Am Outlander 1000R XXC. Jest to jeden z tańszych quadów Outlandera, jeżeli chodzi o tysiączki i OR-kę. Tak samo w wersji T homologowanej, jak i wersji R jest to jeden z tańszych quadów. Ten model kosztował finalnie dla klienta 16 tysięcy euro netto. No i zaraz Wam tutaj coś więcej o nim opowiem. Pokażę go, że tak powiem, dookoła. Jak widzicie, osłony rączek mamy w komplecie, mamy światła długie. Na dwóch nowych LEDach już jest. Jest on bez wyciągarki. Wyciągarkę oczywiście możemy opcjonalnie dołożyć. Fajne czerwone dodatki. Mamy trójstopniowe wspomaganie kierownicy, czyli możemy ustawić tak naprawdę w trzech wersjach. Oczywiście tryby jazdy eko, sport i normalne. Także tak to wygląda. 2WD, 4WD, blokada dyferencjału. Co tu jeszcze? Silnik 1000R, ma on 91 koni, oponki ITP, felgi z beadlockiem, 14-calowe. Masa to około 380 kg. <laughs> Do wyciągarki okablowanie wiem, że też jest od razu przygotowane. Pod spodem widzicie są osłony pod całego quada. No i chyba to tyle, co można o nim powiedzieć. Subskrybujcie nasz kanał, zostawiajcie lajki. No i róbcie u nas zakupy, zapraszamy. Jeżeli czegoś nie ma na stronie lub aktualnie tego nie ma, możemy to sprowadzić. Tak naprawdę działamy z całą Europą, z całym też światem, więc jeżeli ktoś czegoś szuka, to zapraszamy.